Pierwsze kopnięcie było w tempo, ale drugie kolano w splot. Ale to, że nie było intencjonalne, to pomijam ten fakt. Jestem dlatego, że każdy w tym turnieju się bije za dobrą stawkę. Ja się chciałem półtora roku się przygotowywałem i przyszedłem się tu pizgać i on teraz wyjdzie takim trafem, to mogłem ja udać, że jaja mnie bolą, położyć się i co? Nie, to jest człowieku ten regulamin, to o kant dupy potłuc.
Ale taką taktyką można wygrać cały turniej, nie?
Powinienem ja się bo ja chcę się bić, rozumiesz? Jestem sprawny w 100%. I to mam. I każdy sędzia od K1, który będzie to oglądał, a nie od MMA, to by wiedział, pierwsze kopnięcie tak, ostrzeżenie, bo było nieintencjonalne, było w tempo, ale drugie było kolano w splot, nawet nie w brzuch, tu było kolano, możesz sobie na powtórce zobaczyć.
Składasz protest?
Jeżeli znasz trochę fizykę nawet, to jeżeli wiesz, że uderzenie z kolanem pierwsze tu, no to chyba nie jest nogą, tylko uderzenie kolanem, a to, że noga poleciała, to nawet mu jaj nie dotknęła.
Myślisz,
Przecież ja to czułem, ja bym go nawet przeprosił.
że Ferrari wykorzystał okazję na łatwe zwycięstwo?
Ja myślę, że podszedłem z całym szacunkiem i do niego, i do jego trenera, i do jego ojca, a teraz to wszystkich na nich kładę, bo są nie chcieli się bić i uważam, że jak ja do nich z szacunkiem podchodziłem i nikomu nie ubliżałem, to wręcz przeciwnie. Z jego ojca ust padły takie słowa, ja zawsze szacunek miałem i do niego, i do jego ojca, oni mi zaczęli ubliżać. A ja po prostu jestem bo się powinien bić.
Będziesz chciał rewanżu na normalnych zasadach w trzyrundowym pojedynku?
Ja nie wiem, co ja będę chciał.
A jakie słowa padły z ust ojca Amadeusza Ferrariego w twoją stronę?
Lepiej. On do mnie patrzy w narożniku i ty co to w ogóle za słowa, ty? Gość, do którego całe życie z szacunkiem podchodziłem, nigdy go nie obraziłem, on do mnie takie teksty, ty. No co za chłop?
A Amadeusz ci powiedział coś po tej walce?
Czy myślisz, że to jest, myślisz, że to jest zachowanie normalne?
Rozmawialiście?